Cześć, witajcie w kolejnym vlogu na kanale. Dzisiaj będzie obejście po hodowli. Pokażę wam, jakie nowe zwierzęta doszły, no i które już były, no i niestety te, które już odeszły. Dlatego zapraszam na vloga. Na początku zaczniemy sobie od ptaków, które przyszły, a pierwszym z nich jest to kogut, miks nioski, jeden z dwóch, taki ładny. Tam słychać, jak perliczki się drą, samce i samice. No także taki kogutek, płaski na końcu ma grzebyk, niewyszczerbiony. No i drugi kogut, większy, też miks nioski, kupiłem dwa. Chciałem jeszcze taki, miał ładny jeden trójkątny grzebyk. Chciałem kupić, ale pani chciała sobie zostawić na młode. Jak będę chciał, to mówiła, jakbym chciał jeszcze jakiegoś koguta, to żeby podjechać. No także na pewno jeszcze jakiegoś kupię. Taki drugi. Też ładny. Także to są nowe ptaki. A teraz pokażę wam jeszcze te włoszki lawendowe, bo bardzo ładne kurki, kogutki są. Taka kurka. Druga kurka. Nie, to jest kogucik. I tam jeszcze jakieś chodziły. O, tutaj kogut czubatki się rozłożył. Wygrzewa się. Czy tam chodziły trzy czy cztery? Bo sześć w sumie jest. Nie, tam nie ma. O, tu są. Taka, tam druga. Także takie ładne. O, tutaj dwa kochiny. Jedna lokowana. Ta, to jest chyba marans. No i dwie perliczki. Taka. No i niestety odeszły też zwierzątka. Już wam mówię jakie. Pierwsza to jest zielononóżka ta od Tobiasza Hodowcy T V. Znowu jastrząb przyleciał i zabrał. Jedną już zabrał czubatkę, teraz tą zielononóżkę. No szkoda kurki. No ale tak to nieraz jest. Tutaj jeszcze taka kurka. Włoszki. O, te perliczki się tak drą. No ale powiem, że lubię ten odgłos. Mi nie przeszkadza. A ta teraz kolejne zwierzę, jakie zdechło, no to jest perliczka. Ta ładna biało-szara. Bardzo mi jej szkoda, no bo wyróżniała się od innych. Ale mówię, jak będę gdzieś jechał i zobaczył kogoś, że perliczki chodzą takie ładne, kolorowe, to podejdę, spytam się, czy by nie sprzedała tam jedną, dwie, może nawet i trzy dokupię, bo teraz jest osiem perliczek, sześć tych starszych i dwie młódki.
Także tak u nich jest. No i to koniec z tych złych wiadomości. Teraz pomału pokażę wam kurki, bo się nie boją. Chleba im rzucę. Lepszy chleb jak bułki, wiadomo. Tutaj gęsi sobie po całym podwórku rozchodzą się, pojedynczo chodzą. Tu jeszcze druga, tu trzecia. Tu chleb sobie zostawiłem, żeby nie wzięły i go nie zjadły. To pokażę wam, jak przylatują. Nie boją się niczego. Rzucimy. Wszystkie przylatują. Jak się zejdą, to będzie ładna gromadka. Syp, porzucam im. Niech mają. Sobie rozdziobią, że wszystko przyjdzie. To chyba na razie połowa. Z tego trochę jest. Ale nie boją się tutaj. Dobra, ostatni kawałek. A nie, jeszcze dwa. Się samiec drze. Także kurki szczęśliwe, wybieg mają. Tutaj ta piękna lokowana. Z okiem coś ma. A nie boi się, nie boi się. Bardzo spokojne kurki. Te z lęgów, z inkubatora wcale niczego się nie boją. Na spokojnie można sobie do nich podejść. Jak perliczki tak wydałem te swoje odgłosy, to klimat nabiera otoczenie. Teraz pójdziemy sobie do baranów. Tutaj czubatka kawałek chleba trzyma. I taki ładny kogut Maransa. To jest kogut i kurka tam sobie przy wiatrze coś dziubie. Pozabierały chleb i podchodziły w swoje zakątki. Trawy jeszcze nie skosiłem. Na pierwszym i połowa tam drugiego podwórka tam pokoszona. Trochę tego jest. Tutaj kury sobie przebrały co lepsze. Także miały frajdę. Tutaj ta ścieżka do nich. Ja nawet nie będę wychodził, tylko przez płot wam je pokażę. No tutaj te ule. No i są dwa barany tutaj uwiązane. Jeden na pasku, drugi chyba na łańcuchu tam jest gdzieś. No także takie ładne. Wychylę kamerę. Tu jeden jest zaczep i drugi tam chyba tam gdzieś, no. Także tak u nich. O, te pokrzywska zarosło. Trzeba będzie to skosić, bo no, perliczki się tutaj przedzierają przez to.
No chowią się, wiadomo, jak to w lasach. Także przejdziemy sobie jeszcze do przepiórek młodych, jak i tych starszych niosek już, które niosą jajka. Do kurnika też tam zajrzę, zobaczę co i jak. Ile jajek dzisiaj. W ogóle taka ładna brahma miała być. Yy, ma... nie, co to miało być? Marans czekoladowy, czy coś takiego. Brahmę pan dał. No ale dobrze. Brahmy też ładne. To więc tak tu jeden kogucik, drugi, trzeci, czwarty. Kogutów dużo. Chyba po połowie będzie. No wcale się nie boją, widać. O. Ten jedynie ma coś skrzydło opuszczone. A taki, no ładny, ładny. Pewnie mu coś się stało. No ale dojdzie do siebie. Tak to wszystko dobrze się tu trzyma. Gdzie tutaj się... Jedna chyba wleciała tam do środka. Do stodoły. Będę musiał ją wyciągnąć, bo będą się tak darły, szukały siebie, bo one nawzajem. Że ja sobie już stodołę otwieram. No i do kurnika wejdę. Ło, ładnie dzisiaj z jajkami. trzy, sześć, siedem. Tutaj kiedyś też niosły. I na górze, tutaj co jest obwisłe, to też były jajka. Także niosły. Też mówiłem wam, tam niosła zielonuszka, może jest. Nie, przestała tam nieść. A ta perliczka? Zobaczę, gdzie ona. Może się gdzieś... Gdzie przytargała się. Nie, chyba z drugiej strony było słychać. Tu? Nie, dobra. To chyba jednak przeszła, może już nie wiem. To i tam. Teraz przejdziemy sobie do przepiórek. Gęś chyba by chodziła, bo ja nie widzę. Kamerę podniosłem. Nie, kurka, dobra. Także tutaj te młode przepiórki zostały wyniesione na dwór. Tutaj otworzę. Już na dwórku są, na trawce świeżej. Tutaj już szczęśliwe kopią.
To wiadomo. Także czterdzieści cztery sztuki wszystkiego. dziesięć chińskich i trzydzieści cztery tych większych, czerwonych, niebieskich, Teksasów, czyli tych białych, no i wiadomo, japońskich. Także tak tu u nich. Tutaj wodę mam taką żółtą, bo lekarstwo mają, żeby dobrze się trzymały. Zamknę sobie. Dobra. Także tutaj gołębie znowu ścianę jedzą. Już pomału rozbierają. Poleciały na dach. Także tam na górze. Tutaj do środka, tu weszłem do tych japońskich. Tych niosek już. Wiadomo, tutaj też dołki porobiły. Jajek rano było dwanaście. Wczoraj wieczorem było, czyli w sobotę, bo dzisiaj niedziela. ósmy zero ósmy dwudziesty pierwszy. To było wczoraj siódmego. Wieczorem chyba czternaście czy piętnaście. Także dziennie po te dwadzieścia osiem, dwadzieścia pięć jajek jest. Teraz z nieśnością poszły do góry. No ale tak, to mało. No tyle sztuk. Trochę garłacze. Młodego wam z bliska pokażę, bo zeszły teraz tamte. To wam przybliżę. Młody jest. No i samica pilnuje. A samiec już na górze siedzi. Także wejdę sobie jeszcze tutaj do gołębnika, bo jeden, o te dwa młode, nie młode, tak mówię na nie, bo te siedzą cały czas tutaj w środku. Samiec ten szary wchodził na tą białą, także za kilka dni te dwa, trzy powinny być młode. Tutaj ostrość łapie. O, tutaj sobie już na dwór wychodzą. Jeden został samica. No i zobaczę, czy to jajko zniosły. Jeszcze nie. Także czekam, bo jajko im zostawię chyba. No. Także tak u gołębi. Tutaj taki dłuższy vlog dzisiaj, bo jest co nagrywać. Tutaj ta ładna samica z osiemnastego. Ten zakup był udany. Jeszcze tylko jakąś, jakiegoś samca starszego dokupić jej. No i wszystko będzie pięknie. Że jeszcze sobie przejdziemy na chwilę do kur. I też pomału będę kończył.
Na oknie najwięcej siedzi zawsze. Rozciągają się. Najlepiej tak by były wypuszczone, ale jeszcze ich nie wypuszczam. Za niedługo wypuszczę te garłacze. No i pocztowe też pomału. Tam to sobie siedzą na tych kijach. To ja się przenoszę do kur jeszcze na chwilę. Także jestem już u drobi większego tutaj na głównym wybiegu. Tu geń sobie skubie. Ma chyba pięć czy sześć tygodni. Także trochę się rozeszło już kur. A ja kończę filma. To by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć.